Witam Was. Dzisiaj rozpakujemy kolejną paczkę, a mianowicie myszkę. Oto ona. Miała dotrzeć w tamtym tygodniu, dotarła w tym święta, a więc to dlatego pewnie. No i oczywiście przesyłka z Chin, to jakby jeszcze inaczej. No i zobaczymy, co jest w środku. Ja trochę to ogarnę, żeby nie było cięcie tym razem, a nie wszystko za jednym zamachem. No, pierwsza część już odpakowana, jak widzicie. Można wyjąć. Tym razem dostałem pudełko, co jest nowością. Powinienem wam dać tych danych. No i pudełko na razie prezentuje tak. Pokazuję wam to, żeby nie ten. Nie było, że jeżeli jakieś czy coś fabryczne, nawet w środku. Ciekawe, czy to dodatkowe przyciski, za chwilę zobaczymy. No, myszka prezentuje się tak. Moja aktualna się prezentuje tak, już widać zużycie. Farba odchodzi. Ale to ja nie używałem jej tak trochę do końca zgodnie z ceniem, ale wiadomo. No i pudełko wygląda tak. Dane techniczne za chwilę wam powiem. Ogólnie to jest fajna myszka, bo jest dla każdego, bo jest lewo i praworęczna. Jak widzicie tutaj z dwóch stron możecie sobie doczepiać i konfigurować jak tylko chcecie, więc to jest fajne. Za chwilę dalsza część będzie. Po wyjęciu pudełko prezentuje się następująco. W środku nie ma nic, a więc wszystko jest w tym oto, czyli mamy pudełko w pudełku jak na razie. Ale otwieramy. Chyba z tej strony. Chociaż nie jestem pewien, bo to takie dziwne pudełko, więc za chwilę ogarnę. Pudełko było sklejone, ale już jest odklejone i otwiera się tak jak książkę. Mniej więcej, czyli o tak. I ukazuje nam się piękna myszka z panelami. Nie wiem, czy to tak widzicie, bo tutaj oświetlenie mam słabe. Chociaż za chwilę zapalę w pokoju oświetlenie i zobaczę, może będzie lepiej widać. No, teraz lepiej widać w świątecznej atmosferze jeszcze. Dodatkowo. No, i myszka się prezentuje tak. Cała goła.
Ma do 16 000 DPI od 50. Chyba podobne, wielkościowo są podobne, aczkolwiek Genesis jest trochę taka bardziej masywna, ale to pierwszy rzut oka, dlatego że tu są jeszcze dochodzą te przyciski boczne. Jest druga sprawa. Ta myszka jest z dwoma trybami. Dla osób, które nie lubią kabla, jest bez kabla, tak jak w tej wersji, ale też się tu wczepia kabel i macie normalnie myszkę przewodową. Regulacja hercowa jest od 120, od 50 bodajże herców. Tak, od 50 Hz do 1000 Hz. DPI od 125 albo 110 do 16 tysięcy, a więc duża regulacja DPI. Pojemność baterii tutaj wynosi 500 amperogodzin, z czego nie wiem, czy tu jest włożona bateria, czy nie. Na razie nie widać. Ogólnie te ślizgacze już nie widać tego na nagraniu na pewno, ale te ślizgacze mają takie już ryski, jakby ona gdzieś jeździła. Ale nie tak jakoś mocno, tylko tak delikatne ślady zużycia na moje. No a więc nie wiem. No i na razie mam dwa boczki tutaj do ułożenia. Już wiem, co latało w tym pudełku. Taki ślizgacz z tyłu, co tu się jest. Teraz wam nie pokażę, ale ogólnie to tak wygląda wejście tutaj na magnesy. To się przyczepia i wtedy ładnie wchodzi i jak widzicie pasuje ładnie. Jest taka strasznie poszerzona teraz. Jest jeszcze wersja chudsza, która wygląda tak i będę prawdopodobnie tej używał, bo ta mi bardziej pasuje. Jest taka wygodniejsza do trzymania w dłoni. I za chwilę wam pokażę, jak wygląda lewa strona. No i tak wygląda prawie że złożona myszka, powiedzmy.
Mam nadzieję, że będzie wytrzymała. Tu jest taki prześwit. Ładny design ma w ogóle, taki oryginalny. Genesis jest raczej normalną myszką. Ta już kosztowała naprawdę kilkaset ładnych złotych. No i myślę, że będzie tego warta. Mam nadzieję, że nie będę nią walił. I zobaczę, może z tej strony lewej poszerzenie mi będzie służyło. Za chwilę zobaczę. No, ja jestem osobą praworęczną i tutaj już to, że tak jak tu, mam myszkę, ale mam na tym i palec mi zjeżdża często z tego miejsca, o tu. No, a tu jest właśnie takie wyrzeźbienie specjalne. Pokażę wam to o teraz. No i tu palec idealnie pasuje i nie spada, chyba że go zsuniecie, ale tak to jeździcie palcem razem z myszką, a więc to jest przydatne. A więc to zostawiam, to odkładam do pudełka. Przyciski też bardzo lekko chodzą, nawet lżej niż w tej myszce, a ta już ma bardzo takie gamingowe przyciski, że no naprawdę nie trzeba wiele siły. A mam też taką myszkę najtańszą w sklepie, jaka u mnie była, za 10 zł i w niej przyciski chodzą ciężko. Zresztą unboxing też może się pojawi na kanale. No, moja rezerwowa myszka wygląda tak. Czyli typowa mysz z sali komputerowej. Akurat ta pochodzi ze sklepu normalnego, ale to jest takie puste, to jest takie lekkie. I widzicie, nie naciska się. Dopiero teraz musiałem mocniej walnąć, a tu delikatnie już działa, to jest fajne akurat. No, na razie jeszcze jej nie podłączyłem, za chwilę będę ją podłączał do laptopa, na razie. No i sobie ją skonfiguruję pod siebie i zobaczę jeszcze, raczej wam pokażę jeszcze, jak wygląda w pełnej okazałości ta myszka, jak świeci, jak wygląda z kablem, albo bez kabla, bo ja raczej bez kabla będę jej używał, bo do laptopa. No i zobaczymy się za sekundę dla was, a dla mnie chwilę. W pudełku jeszcze były takie małe magnesiki i w sumie nie wiem, do czego one służą. Na nich jest 6,5G. Nie wiem, czy będzie widać. Coś tam widać. No i ogólnie je się przyczepia tak, o pyk.
No i na magnes. Większość tu jest na magnes, co jest dziwne. A tu znajduje się właśnie ten bateryjka zapasowa, co fajne, znalazłem w pudełku. No i unboxingując dalej, nie pytajcie, po co był mi śrubokręt. Mamy płytę. Płyta, nie wiem, czy to jest instrukcja obsługi, czy to będzie jakieś oprogramowanie do niej, ale zobaczymy. Możliwe, że właśnie władnięcie kolorami. No to jest ta myszka Pro Gaming Mouse. Ale w sumie na większości myszek gamingowych znajdziecie Pro Gamer i tak dalej, a myszki mogą być po 30 zł. I tutaj mamy to, co mówiłem, czyli kabelek z takim oto wejściem. Nie wiem, czy to jest standard dla takich myszek. Dwa w jednym. Ale zobaczymy. Nie zamierzam jakoś szczególnie odpakowywać tego, bo będę grał bez kabla raczej. Wygodniej po prostu na biurku przy laptopie używać bez kabla myszki. No i za chwilę zobaczymy, jak ona świeci, bo na razie nie wiem. Złożyłem ją i za chwilę już będzie efekt końcowy, taki jak tam jest w tle Genesis. Złapiesz ostrość, on złapał. No i myszka skonfigurowana już świeci. Tak wygląda. Nagrywam to wieczorem, a więc za chwilę zgaszę światła i pokażę wam, jak ona świeci, żeby było to lepiej widać. No, po cięciu jestem i jak widać, tak świeci. Ogólnie zgadłem już, raczej domyśliłem się, po co były te magnesy, co tu wchodziły, a mianowicie, żeby dociążyć myszkę. Co jest fajnym zabiegiem, bo dla niektórych może być za lekka, ale dla mnie jest ok. A więc no nie narzekam. Niby tak. Odnośnie jeszcze danych ma 20 milionów żywotności kliknięć. Każdy przycisk. I no jak widzicie, gram bez kabla. Pyk. Ale sprawdzałem, kabel działa. No i ta płyta to faktycznie były ustawienia, co jest fajne, bo wolę w takiej formie, niżeli w formie takiej jak jest w Genesis, czyli że aby pobrać, muszę wejść na stronę, pobrać i ustawiać wtedy. A tutaj wszystko ładnie, pięknie miałem już gotowe. No i świeci tak.
Mniej efektownie, mniej oświetla niż Genesis, aczkolwiek jest fajnie. No i ma też więcej kolorków. No, skonfigurowałem już sobie ją. Na razie będę w takiej konfiguracji grał. Może coś się zmieni, ale na razie nie. No, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.